Cześć kochani! Dzisiejszy odcinek przeznaczony jest dla wokalistów, ale nie tylko dla wokalistów, dla każdego, kto występuje na scenie i męczy go jedna zasadnicza zmora, że zapomnimy tekstu. Jeśli występujesz scenicznie, zwłaszcza jeśli musisz zapamiętać duże ilości tekstu, ta umiejętność jest na wagę złota, a wcale nie jest taka prosta, wcale nie jest taka oczywista. To jest zmora prawie każdego wokalisty, z którym kiedykolwiek pracowałem. Nie ukrywam, że sam też przez wiele lat się z tym borykałem i faktycznie bardzo, bardzo opornie szło mi zapamiętywanie niektórych tekstów. Melodia, harmonia, chwyty gitarowe i tak dalej, wszystko to była dla mnie pestka. Natomiast zapamiętać tekst piosenki już wcale nie było tak prosto. To samo dotyczyło partii teatralnych w rolach, które grałem, to samo dotyczyło na przykład treści prezentacji, które musiałem wypowiedzieć przed ludźmi. Sami wiecie, jak to jest. Stres, pustka, czarna dziura w głowie po prostu. No to jak z tym walczyć? Dzisiaj właśnie o tym porozmawiamy. Ja nazywam się Krzysiek Buratyński, jestem trenerem głosu i wystąpień publicznych z voicestudio.pl oraz lepszygłos.pl. A dzisiaj zastanowimy się, jak efektywnie nauczyć się tekstu, żeby nie dopadła nas czarna dziura na scenie i żebyśmy bez problemu sobie poradzili z każdą piosenką czy z każdą treścią, którą mamy przedstawić. Zaczynamy! Skąd w ogóle bierze się problem zapominania tekstu na scenie? Jak się nad tym zastanowimy, odpowiedź jest dość prosta. Tak naprawdę chodzi po prostu o nasz instynkt samozachowawczy. Bardzo często sytuacje sceniczne sprowadzają się do naszego instynktu samozachowawczego i problemy, z którymi mierzymy się na scenie jako wokaliści, jako osoby publiczne, właśnie sprowadzają się do różnego rodzaju atawizmów, które choć zostały zaprojektowane czy wyewoluowały, by nam pomagać, w pewien sposób w dzisiejszych czasach rzucają nam kłody pod nogi. No to w jaki sposób nasi praprzodkowie nie pozwalają nam zapamiętać słów piosenek? Ano w taki sposób, że kiedy wychodzimy na scenę i zaczyna się wydzielać zwiększony poziom adrenaliny w naszym organizmie, no to zaczyna się walka lub ucieczka. Adrenalina jest hormonem ucieczki lub walki, prawda? Nasz organizm przygotowuje się do ucieczki lub walki. Niejednokrotnie o tym wspominałem na kursach online, na prezentacjach, szkoleniach itd. Te rzeczy są bardzo ważne i zrozumienie tych mechanizmów jest bardzo ważne. Adrenalina, hormon ucieczki lub walki, zaczyna powodować, że wyłączają się pewne elementy naszego organizmu, które nie są potrzebne do przetrwania, a zaczynają włączać się mechanizmy, które mają pomóc nam w przetrwaniu. Dlaczego na przykład pocą nam się dłonie, kiedy się stresujemy? No bo wilgotna skóra ma lepszą przyczepność, dlatego łatwiej będzie nam się wspiąć na drzewo, żeby uciec przed drapieżnikiem. To jest aż tak proste. I jeden z tych mechanizmów, jeden z tych atawizmów powoduje, że Nasz mózg zaczyna wyłączać pewne nie do końca w danym momencie potrzebne procesy. Odpływa krew z mózgu, bo zaczyna na przykład spływać w kierunku płuc i w kierunku mięśni, na przykład mięśni naszych nóg, po to, żeby łatwiej nam było uciec lub walczyć, ale jednocześnie wyłączane są procesy związane na przykład z pamięcią długotrwałą. I tu już mamy powód, dla którego zapominamy tekstu. Jeśli pamięć długotrwała nie jest potrzebna do przetrwania, to zostanie wyłączona w sytuacji stresowej. Po co nam pamięć długotrwała, jeśli goni nas drapieżnik? To jest proste, to jest oczywiste. Musimy zrozumieć, że nasz organizm właśnie tak postrzega takie sytuacje. Stres na scenie jest nieodróżnialny właściwie na poziomie hormonalnym, na poziomie atawistycznym od walki o życie w dziczy. Nasz organizm tak samo się na to przygotowuje i musimy to wiedzieć, musimy mieć tego świadomość. No więc teraz wyłącza się nasza pamięć długofalowa, no i musimy zadbać o to, żeby do tego nie dopuścić, prawda? Musimy zadbać o to, żeby tak się przygotować, żeby nic nie było w stanie zaburzyć naszej pamięci, naszego pamiętania tekstu. Oczywiście, że wszelkie sposoby wykorzystania stresu, ograniczenia stresu w sytuacji scenicznej są na wagę złota. O tym już też są na kanale filmy. Znajdziecie te filmy bez problemu przeglądając materiały, które już nagrałem. Ale dziś powiemy o tym, jak się przygotować właśnie od strony przygotowania samego tekstu, samej treści, która jest do przekazania. I podam wam 7 sprawdzonych przeze mnie i nie tylko przeze mnie sposobów na to, żeby nigdy nie musieć się obawiać o zapomnienie tekstu piosenki. Tak jak powiedziałem, te techniki, o których dzisiaj powiemy, mogą być zastosowane nie tylko do piosenek, ale także do wystąpień publicznych czy do występów teatralnych, aktorskich. Niemniej, no słuchajcie, sam jestem wokalistą i z wokalistami przez wiele lat pracowałem, więc to, co będę teraz mówił, głównie będzie zorientowane właśnie na zapamiętywanie tekstów piosenek. Te 7 technik, o których dzisiaj powiem, działa różnie u różnych osób, dlatego warto je przećwiczyć i warto się z nimi zaznajomić, bo na pewno któraś z nich będzie odpowiednia właśnie dla ciebie. Być może będzie to zestaw jakichś z tych technik, ale wierzę, że na przestrzeni tych wszystkich 7, które pokażę, znajdziesz coś, co ci pomoże i znajdziesz coś, co pozwoli ci ujarzmić stres przed wyjściem na scenę. Punkt pierwszy to kwestia treningu mentalnego, a tak naprawdę utrzymanie odpowiedniego nastawienia. Jeśli ćwiczymy wszystko, co będziemy robić na scenie, czyli ćwiczymy nasz gest sceniczny, ćwiczymy nasz wygląd sceniczny, ćwiczymy nasze kroki sceniczne, ćwiczymy tekst sceniczny, to ćwiczmy także to, jak będziemy się czuć. Nie możemy pozwolić sobie na to, żeby stres wziął górę. My musimy przygotować się na to, że ten stres będziemy czuć.
Przygotuj się na to, że ten stres będzie, a jednocześnie postaraj się wprowadzić w odpowiednie pozytywne nastawienie i postaraj się to nastawienie zachować w czasie wyjścia na scenę. Staraj się zawsze patrzeć na pozytywy. Nie spoglądaj na piosenkę jak na swojego wroga, jak na coś, co muszę zrobić i jest to straszne. Nienawidzę tej piosenki, nie chcę jej, to jest kara, że ja muszę się nauczyć tego tekstu. Pomyśl o tym w kategoriach pozytywnych. To jest piosenka, która opowiada ciekawą historię. To jest piosenka, która na pewno spodoba się wielu osobom. To jest piosenka, po której dostanę brawa. To jest piosenka, która opowiada historię, która jest mi bardzo bliska, z którą ja się utożsamiam. To jest piosenka, która jest stworzona przez genialnego kompozytora. I tak dalej, i tak dalej. W każdej piosence, którą wykonujesz, na pewno znajdziesz takie pozytywy. Wykorzystaj to na etapie swojego treningu mentalnego i gwarantuję ci, że jeśli zaprzyjaźnisz się ze swoją piosenką, to będzie ci znacznie łatwiej ją później przedstawić. Punkt drugi, jakże ważny, daj sobie czas. W każdym wystąpieniu publicznym, bez względu na to, jakie ono jest, potrzebujemy czasu. Potrzebujemy czasu, żeby się z nim oswoić, żeby przyswoić materiał, żeby on się stał nasz. Tak się to po prostu kolokwialnie nazywa, żeby materiał stał się nasz, żeby piosenka stała się nasza. Żebyśmy nie byli tylko odtwórcami, ale żebyśmy faktycznie mogli opowiedzieć historię. Potrzebujemy na to czasu. Potrzebujemy faktycznie przynajmniej tych 2 tygodni, żeby nauczyć się tekstu i oswoić się z tekstem. Oczywiście, że z wykorzystaniem pamięci krótkotrwałej możemy się nauczyć tego tekstu nawet w dzień przed koncertem, ale to nigdy nie będzie brzmiało tak swobodnie i tak naturalnie jak tekst, który już się uleżał w głowie, a to wymaga czasu, absolutne minimum to 2 tygodnie. I nie warto tego czasu kompresować, nie warto prokrastynować i zostawiać tego na ostatni moment. Warto się tym zająć jak najwcześniej. Jeśli dajesz sobie ten czas, w twojej głowie tworzą się kolejne warstwy zapamiętywania tego tekstu, oswajasz się z nim, zaczynasz go postrzegać jako większą całość, wszystko staje się znacznie łatwiejsze. Daj sobie ten czas, koniecznie. Punkt trzeci, już na scenie. Nie skupiaj się na tym, żeby pamiętać tekst. Twoim priorytetem jako wykonawcy zawsze jest opowiadanie historii. Ty nie wypowiadasz słów, ty wypowiadasz części pewnej historii, ty opowiadasz narrację. Nieważne, czy to jest narracja aktorska, czy to jest narracja w piosence, czy nawet to jest narracja w twoim pitchu sprzedażowym. Opowiadasz historię, sprzedajesz ludziom pewną historię. Nie możesz skupiać się na poszczególnych słowach. Oczywiście, że w piosence jest to trudniejsze, bo nie możesz zmienić słów, tak jak to bywa na przykład na scenie teatralnej. Kiedy pracujemy jako aktorzy, możemy czasem coś pominąć, czasem coś dodać, czasem coś sparafrazować.
I mało kto to zauważy. W piosence oczywiście nie mamy tego komfortu. To musi być dokładnie 1 do 1 to, co jest w tekście. Plus minus, z pewnymi wyjątkami oczywiście. Ale mimo wszystko priorytetem zawsze jest historia, która jest w tej piosence zawarta. I jeśli zrozumiesz tę historię i jeśli skupisz się na przekazaniu jej, na opowiedzeniu tej historii, to gwarantuję ci, że będzie znacznie łatwiej o zapamiętanie tekstu. Dlaczego? Bo będzie on po prostu logiczny, bo nie musisz wtedy pamiętać poszczególnych słów, tylko pamiętasz ciąg myślowy, który opowiada całą narrację. Technika numer 4. To jest technika, która znakomicie pomagała wokalistom w czasach jeszcze przed epoką internetu. Co mam na myśli? No w dzisiejszych czasach tak naprawdę nie ma większego problemu, żeby po prostu wziąć tableta, na którym mamy wszystkie teksty i z nim śpiewać. Ewentualnie, jeśli jesteście z odrobinę starszego pokolenia, to można też mieć na przykład segregator z tekstami, tak jak większość wokalistów, no takie segregatory ma. To jest jeden akurat z 6, które posiadam. Swego czasu sporo całkiem występowałem po prostu. Natomiast czemu mówię o technice sprzed epoki internetu? Ponieważ w epoce internetu, kiedy potrzebujemy znaleźć tekst, to po prostu wpisujemy go w wyszukiwarkę i natychmiast dostajemy na tacy. Kopiujemy, drukujemy, sprawa zamknięta. Przed epoką internetu i przed Googlem trzeba było zrobić trochę inaczej. Albo trzeba było spisać ten tekst ze słuchu, albo trzeba było go znaleźć i przepisać. Ręcznie, na maszynie, czy nawet na komputerze, ale po prostu przepisać go krok po kroku. I to była jedna z najlepszych technik zapamiętywania go. Dlatego, jeśli tylko potrzebujesz, to zachęcam. Weź ten tekst i przepisz go. Możesz go otworzyć na monitorze po prostu obok siebie, możesz go otworzyć na telefonie i spisać na komputerze. Wszystko jedno, przepisz go słowo po słowie. Nawet jeśli już ten tekst znasz, ale nie jesteś pewien, czy nie jesteś pewna, czy znasz go wystarczająco dobrze, czy się nie zatniesz na scenie, spróbuj go spisać z pamięci. Otwórz Worda i spisz ten tekst słowo po słowie. Sprawdź, gdzie pojawią się jakieś problemy, gdzie może się pojawić jakaś czarna dziura. To ćwiczenie bardzo ci w tym pomoże. To ćwiczenie od razu pomoże ci zdiagnozować, gdzie mogą być potencjalne problemy, a jednocześnie przepisanie tego tekstu, wszystko jedno czy ręcznie, czy na komputerze, jest znakomitym sposobem utrwalenia go w głowie. Teraz technika, która sprawdza się w sytuacjach alarmowych bardzo często. Kiedy nie jesteśmy pewni, co się dzieje, bo się gdzieś zgubiliśmy na scenie i zgubiliśmy jakieś słowo, albo końcówkę wersu, albo nie wiemy, gdzie wejść, albo jeszcze inne rzeczy się podziały, różne rzeczy się mogą podziać, umówmy się. Ta technika pomaga faktycznie się złapać. Na czym ona polega?
Nie musisz wykuwać całego tekstu, ale wykuj każde pierwsze słowo w każdym wersie, który tam jest. Naucz się tych słów na blachę, tak żeby umieć je wyrecytować po kolei. Każde pierwsze słowo w linijce. W taki sposób zawsze masz pod ręką punkt odniesienia, jeśli się zgubisz. Jeśli pomylisz tekst w jednym wersie, to gwarantuję ci, że wejdziesz bez problemu na następne pierwsze słowo w kolejnym. Jest to technika, która jest absolutnie kuloodporna. Jeśli wykujesz faktycznie każde pierwsze słowo, zawsze wiesz, gdzie jesteś w piosence, a jednocześnie musisz zapamiętać znacznie mniej tekstu. Reszta materiału, która jest od drugiego słowa do końca każdego wersu, to już jakoś obleci. Jak już zaczniemy, to zawsze jest później łatwiej. Najtrudniej jest zawsze rozpocząć, prawda? Technika numer 6. Bardzo często traktowana po macoszemu przez wokalistów właśnie. Wyrecytuj swój tekst. Umiej powiedzieć go bez muzyki. Czemu mówię, że to jest traktowane po macoszemu? Który wokalista, no tak z ręką na sercu, który wokalista każdą piosenkę, którą opracowuje, jest w stanie powiedzieć bez podkładu muzycznego, bez rytmu, bez melodii, bez harmonii? No nie robi się tak, prawda? Ciągnie nas cały czas do tego, żeby śpiewać od razu, żeby pracować nad frazą, żeby pracować nad innymi rzeczami melodycznymi, a całkowicie odpuszczamy warstwę tekstową. Nie pozwalajmy sobie na to. Ta technika jest szalenie efektywna. Jeśli potrafisz wyrecytować swój tekst od początku do końca, wszystkie zwrotki, wszystkie refreny z bridge'em i tak dalej, to gwarantuję ci, że zaśpiewać będzie o połowę łatwiej. Nie ma na co czekać, warto o to zadbać i warto recytować swoje teksty. No i ostatnia porada, porada numer 7. Jest trochę związana w ogóle z tym, jak pracuje nasza pamięć. I być może się z tym spotkaliście kiedyś, być może spotkaliście się z taką techniką, która zakłada, że kiedy mamy się nauczyć na jakiś sprawdzian, to powinniśmy w czasie nauki żuć gumę, a potem na sprawdzianie żuć tę samą gumę, to znaczy ten sam smak, ten sam rodzaj gumy do żucia. To jest pewnego rodzaju brain hack, coś, co wykorzystuje właśnie sposób funkcjonowania naszego mózgu po to, żeby nam pomóc. Mówimy tutaj tak naprawdę o synestezji różnych zmysłów. Mówimy o tym, że kiedy czasem coś zobaczymy, przypomina nam się jakiś dźwięk, albo poczujemy coś, to przypomina nam się obraz. Wszyscy takie historie znamy, prawda? Wszystkim nam ślinka ciekła, jak słyszeliśmy melodyjkę tego samochodu, który rozwoził lody latem w dzieciństwie, prawda? To jest dokładnie to, taki odruch Pawłowa, powiedzmy. Jak możemy to wykorzystać do nauki tekstu piosenki?
Przygotuj się do swojego występu w taki sposób, żeby móc później wykorzystać te same mechanizmy na scenie. Co mam na myśli? Jeśli będziesz śpiewać stojąc, a najprawdopodobniej przecież będziesz śpiewać stojąc, no to dlaczego masz się uczyć tekstu na fotelu? Wstań, naucz się tego tekstu i wyśpiewaj ten tekst, czy wyrecytuj ten tekst na stojąco. Wykorzystaj tę samą postawę, którą będziesz wykorzystywać na scenie. Ubierz te same buty. Jeśli na przykład jako kobieta chcesz założyć szpilki na scenę i one będą cię uwierać, przygotuj się na to. Szpilki sceniczne mają to do siebie, że lubią uwierać, są rzadko wyciągane, są zazwyczaj bardzo dopieszczone, ładne, wylakierowane i są tylko na specjalne okazje, dlatego zazwyczaj są paskudnie niewygodne. Ja mam tego świadomość, rozumiem to. Dlatego wykorzystaj to, ćwicz właśnie z tymi butami. Niech te buty też będą częścią twojego przygotowania. Zmniejszasz liczbę zmiennych, które się wydarzą na scenie. Dzięki temu masz większą kontrolę nad sytuacją. Ubierz się w to, w czym będziesz występować. Użyj tych samych perfum, których użyjesz w dniu występu. Wszystkie tego typu rzeczy pomagają. Wszystkie tego typu rzeczy przyzwyczajają nasz umysł do tego, co będzie się działo w przestrzeni scenicznej. Nie tylko wykorzystujemy właśnie synestezję zmysłów po to, żeby później łatwiej przypominać sobie tekst, ale jednocześnie pracujemy nad zmniejszeniem poziomu stresu w czasie występu, bo z tymi wszystkimi rzeczami już zdążyliśmy się oswoić. No i to tyle na dziś. Mam nadzieję, że ten materiał wam pomógł i że jeśli tak jak ja macie problem z zapamiętywaniem tekstów, to te 7 technik pomoże wam ten strach okiełznać i na pewno z większą pewnością siebie będziecie występować w jakichkolwiek sytuacjach. I myślę, że te porady faktycznie będą przydatne nie tylko wokalistom, ale też osobom, które w ogóle w jakikolwiek sposób występują, czy to offline, czy to online, bo zasady są bardzo podobne. Oczywiście, jeśli macie jakieś przemyślenia, z chęcią o nich poczytam, podzielcie się w komentarzu. Zachęcam też oczywiście do zostawienia łapki w górę i do zasubskrybowania kanału. Zajrzyjcie też oczywiście na fanpage i na bloga. Ostatnio na blogu się dużo dzieje, sporo się ruchu zrobiło wokół artykułów związanych z home recordingiem. Obszerna lista mikrofonów i różne, różne artykuły na temat tego, jak zacząć nagrywać w domu. Bardzo polecam, zajrzyjcie, jeśli tylko macie moment. A póki co, dzięki za uwagę, trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia. Pa!